Sen o strzelaniu. Poznaj jego znaczenie. Sen, w którym strzelasz, symbolizuje silne emocje, napięcie oraz próbę obrony lub odzyskania kontroli nad sytuacją. To również wyraz wewnętrznego konfliktu, tłumionego gniewu lub potrzeby postawienia granic. Jeśli we śnie strzelasz do kogoś, może to oznaczać, że w rzeczywistości czujesz frustrację wobec tej osoby lub sytuacji, którą ona symbolizuje. Może to być ktoś, kto cię rani, dominuje lub wywołuje w tobie poczucie zagrożenia. Sen o strzelaniu do nieznajomego to znak walki z nieokreślonymi lękami, stresem lub własnymi wewnętrznymi ograniczeniami. Czasami ten nieznajomy to część ciebie, emocja lub cecha, której chcesz się pozbyć. Jeśli ktoś inny strzela do ciebie, sen może odzwierciedlać poczucie bycia atakowanym, ocenianym lub krytykowanym. To sygnał, że twoje bezpieczeństwo emocjonalne jest zagrożone, albo że boisz się zdrady, odrzucenia lub konfliktu. Dźwięk strzału w śnie to często symbol nagłej zmiany, silnego impulsu lub emocjonalnego wybuchu. Może to być zapowiedź konfrontacji, przełomu lub decyzji, która zadziała jak wystrzał, nagle i nieodwracalnie. Broń we śnie, pistolet, karabin, strzelba, symbolizuje siłę, ale też odpowiedzialność. Zadaj sobie pytanie, czy używasz jej, by się bronić, czy by zaatakować? Znaczenie snu o strzelaniu zależy od twoich emocji. Czy czułeś złość, panikę, ulgę, a może satysfakcję? I co działo się po strzale? Czy był spokój, chaos, czy poczucie winy? Strzelanie we śnie to sygnał, że coś w tobie domaga się uwolnienia. Emocje, decyzje, granice, nie tłum ich. Zamiast tego zadaj sobie pytanie, co próbuję ustrzelić, a czego tak naprawdę się boję? Jeżeli chcesz poznać szczegółowe znaczenie tego snu, zapraszamy do odwiedzenia strony Sennik Bis.